Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj we wsi, a dawnym mieście Miedzianka. To jest powiat karkonoski, gmina Janowice Wielkie. I chcę Wam tutaj szybko dosyć pokazać stary cmentarz ewangelicki, który gdzieś przy tej drodze powinien się znajdować. Na razie jest tutaj ogrodzenie z drutu kolczastego i chyba dawna taka wieżyczka elektryczna. Na razie wejścia tu nie widzę, ale z tyłu widzę grobowiec, więc gdzieś na pewno zaraz wejście uda się znaleźć. Dziwnie, jest tutaj tablica, na której już prawie nic nie widać. Oprócz tego, że jest to teren kościoła ewangelickiego i starego cmentarza. Cmentarz obecnie już nie istnieje, pamiątką jest pomnik dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, widać go tam, na końcu tej dawnej alei cmentarnej. Ale wejścia na cmentarz jako tako, no widzicie, nie ma. Jest otoczony cały drutem kolczastym, tam stoi na nim słup z kablami elektrycznymi. Tutaj jest pewnie resztka jakiegoś pomnika, względnie coś od ogrodzenia, chociaż raczej postawa pomnika. Nie widzę tu wejścia, chociaż tam ścieżka jest na cmentarzu wydeptana. Chyba znalazłem wejście, więc pokażę wam to, co najciekawsze tak naprawdę tu zostało. Te drzewa są w większości pewnie oryginalne. Świadczy o tym miejsce, w którym rosną. W ogóle to jest jakimś sprzętem rozjeżdżony ten cmentarz. Co tak naprawdę najciekawsze, to tu z tyłu przy płocie, tu resztka grobów jeszcze. Tu i tutaj zobaczcie też bardzo ładnie widoczne obramowania i tam płyty. Jednak najciekawsze są te grobowce. Dwa, które tu z tyłu się zachowały. Całkowicie zawalone, ale nie jakoś bardzo zaśmiecone. Leży tu tylko trochę liści.
Z góry zwisza jakiś pręt. Nie wygląda to, szczerze powiedziawszy, zbyt stabilnie ta konstrukcja już teraz. Gdzieniegdzie trochę tych starych nagrobków jest. W ogóle płot jest zachowany jeszcze od cmentarza na pewno. Yy, ta miejscowość Miedzianka kiedyś miała być miastem. Dzisiaj jest już tylko małą wsią. Kolejny grobowiec, drugi. Także te kamienie, to wszystko jest poprzewracane, obrośnięte bluszczem. No, ale śmieci w środku jakoś bardzo nie ma. Jest gałąź drzewa już, która wrosła w tą budowlę przez lata. Tutaj można to zobaczyć. I z tyłu też już zniszczony przez roślinność płot. Na tablicy przy wejściu była informacja, że większość nagrobków zniknęła w dwudziestym wieku, a cmentarz zamknięto w roku czterdziestym szóstym. Tu jest ten pomnik, ale wszystko to jest rozwalone, znicze są natłuczone i tablica: spoczywajcie w pokoju, jesteście niezapomniani. A także tu z tyłu tablica pamiątkowa malutka ostatniemu pastorowi tej miejscowości. Tu też bardzo dobrze widoczna, zobaczcie, aleja. Jedna, druga i trzecia. Cmentarz na planie takiego krzyża, tam aleja czwarta. I to chyba wszystko, co chcę wam tutaj pokazać. Na koniec jeszcze przejdziemy się tą aleją. Zobaczcie, tu wszędzie leży pełno kamieni. Pewnie z jakichś starych grobów. Nie wiem, czy ten łańcuch nie, nie jest tu postawiony dlatego, że jak mogliście zobaczyć po tym pomniku, raczej ciągle cmentarz ten jest narażony na dewastację. No i tu jest czymś porozjeżdżane ewidentnie. Nie wiem, czy ktoś tędy jeździ na pole. Może tak być. I ten wał to może jest granica starego cmentarza. O, zobaczcie. Tu także płyta. No i to wszystko w tym odcinku. Jeden taki cmentarz ewangelicki z dolnośląskich ziem odzyskanych. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że cmentarz ten już będzie mógł sobie tutaj być w spokoju. I zapraszam na kolejne moje filmy.